To jest czwarty odcinek z MADFUT 21 i tak, <laughs> znowu nagrywam na dworze. To jest po prostu strasznie dziwne, no ale dobra, no. Znowu nagrywam na dworze, to jest po raz kolejny powiem, że dziwne, no ale dobra, no. Zrobimy sobie ponownie drafta, jak to zawsze robimy. Formacja taka i kapitanem będzie kto? Mahrez! Uuu, chociaż nie, De Bruyne, na Kevin De Bruyne. On jest lepszy, kolejny zawodnikiem będzie Ndidi. Bardzo fajna karta. SPD będzie Pogba. Albo, uuu, ciekawe karty. Ballack albo Petit. Wiecie co? Wezmę jednak Ballacka. A na PS kto? Może Mahrez? Tak jest, jest Mahrez. No to fajnie. A na napad Aubameyang. No dobra. Szkoda, że nie ktoś lepszy. No dobra, no ale Sadio Mane! Okej. No, wygląda to naprawdę ciekawie ten draft. Teraz weźmiemy sobie... O, kurde, mogłem wziąć tego Adamy, no ale dobra, no. Za późno. Mam nadzieję, że Adama później się pojawi. Tutaj bierzemy... Co się dzieje? Nie wiem. O, Fabinho, ładnie. Albo Blanc. Uuu, to wygląda jeszcze ciekawiej. Dwie ikony w drafcie. O, no to wybieramy w takim razie Laurent Blanc. Wybieramy Laurent Blanc. A na PO bierzemy sobie... Weźmy Semedo. A na bramkę pójdzie kto? O jest, Heaton. No dobra, weźmy Heatona. Żeby ten drugi bramkarz był lepszy. No niestety nie będzie lepszy. Ale żeby obrońca jakoś środkowy był lepszy. No jest, Fernandinho, ale Fernandinho średnio się gra. Może go wymienimy na jakoś lepszego. No Thiago Silva niby jest lepszy, no ale no, tempo ma tragiczne. Dalej, weźmy sobie Davida Silva. Jest, co to ma być? Ja wiem, że były dobre wybory, ale gro! Nie możecie dać teraz... Nie, chyba nie mogą, chociaż Gabriel. Ale Gabriel bo i tak nic nie dał. Weźmy Maignana. Dalej, o, Danny Ings. Albo wiecie co? Weźmy Karima Benzema, bo overall większy. Dalej Harry Kane! O proszę! Fajnie. Fajnie, fajnie. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku Kane wystąpił. Dalej. Uuu, trzy ikony, co? Chyba po raz pierwszy mam trzy ikony w drafcie, wow. Bobby Moore, no dobra. Dalej Rashford. Uuu, to wygląda jeszcze ciekawiej. To jest jeszcze ciekawiej. Ale nie zmieszczę go i wezmę Cristiano Ronaldo. O, jak na razie najlepszy draft w tej Fifie, nie, w tej grze nie patrząc. Weźmiemy teraz jeszcze Renato Sancheza. No, naprawdę bardzo dobry draft. Miejmy nadzieję, że teraz z Levante wygramy. No, wiecie, jak wiecie, ostatnio niezwykle emocjonujący był to mecz z Levante. Miejmy nadzieję, że teraz będzie równie emocjonujący, no ale że wygramy, no. Że wygramy. Wydaje mi się, że skład mamy lepszy niż wczoraj.
Znaczy nie wczoraj, ale w poprzednim filmie. No to co, lecimy. Mecz z Levante. I co? Fajnie by było wygrać. Jak poprzednio wiecie, 3-3, ale nie, no. Jezu. Już serio? Ale teraz jest szansa. Ballack i co? I niestety Mane traci piłkę. No nie, no znowu. No nie, no. Nie, to jest przesada, serio, no. No i... Jo, dobra, Heaton to broni. Całe szczęście, no ale no... Jezu, już 8. minuta i już przegrywamy, ale jest szansa. I jest gol, Harry Kane. Harry Kane. Bardzo fajnie, ale znowu jest szansa, ale mecz jest emocjonujący. I nie, 2-1. Jezu, no nie, serio, ale mamy teraz szansę znowu. Kurde, co dać, co dać, co dać, nie wiem. Nie mam pojęcia kompletnie. O, jest, dobra. Jest szansa i uwaga, uwaga. Harry Kane. Jest gol, 2-2. 2-2, okej. Bardzo fajnie. O, bardzo emocjonujący jest to mecz i uwaga, znowu mamy szansę i... No nie, Ruben Vezo to broni. Kurde, no nie. Czerwona kartka. O, ciekawe. Dobra, mamy znowu szansę. Kurde, kto ma więcej szutniku? Mane? Mane, dobra, dobra. I znowu mamy szansę i co? Czy wyjdziemy na prowadzenie? Nie wyjdziemy, no nie. Aitor to broni, no kurde, no nie. Wielka szkoda, no nie. I teraz kontra pewnie i co? I Roger na całe szczęście traci piłkę. No więcej, więcej ataku, no Ronaldo. Bardzo cię lubię. No pokaż, no nie no. Kto to jest? Campana chyba. Tak, Campana, dobra, mamy. Mamy to. Ten wynik chyba daje nam awans, ale uwaga, bo Harry Kane niestety strata. Ten wynik daje nam awans. Bo jak wiecie, tam zremisowaliśmy 3-3, graliśmy na wyjeździe. Nie, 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 nie. Jezus Maria. 3-2. Niedobrze. Karim Benzema, no pokaż, no pokaż Karim, no. Jest szansa, Cristiano Ronaldo i... No nie, Ruben Vezo, no kurna, no. Przepraszam trochę, ale no... Już mi troszkę przykaz siada, no nie. Jezus, 2-4. Serio, ale znowu mamy szansę. I co? Jest 3-4. Wracamy, wracamy do gry. Tak jest, wracamy. Ależ mecz, nie, no znowu Levante i co? I Morales straci, całe szczęście. Znowu mamy szansę, znowu mamy szansę. I gol 4-4, tak! Tak! Jeszcze mamy szansę, uwaga! Tak! <laughs> O kurde, co jest grane? Jeszcze szansa na szóstą bramkę i co? Nie, broni to Aitor. Kurde, co jest grane? Jeszcze Mahrez, uwaga. Je, kurde. Co jest? 5-4, co za mecz? Co za mecze z Levante? Ja! No takich meczy z Levante to bym się nie spodziewał w życiu.
Wow, no naprawdę jestem w szoku. Ale w ogóle zobaczcie, 4 bramki w 10 minut, naprawdę jest coś nieprawdopodobnego. <laughs> Jo, no to było na pewno... <laughs> No ten mecz chyba przebił wczorajszy mecz. Co się w nim działo, wow, no naprawdę jestem w szoku. Mam nadzieję, że dostaniemy, że jakąś kartę dobrą też dostaniemy w paczce. No niestety, pierwsza paczka nie jest dobra. Hinteregger, on dostał headlinera. A tutaj mamy banerki, Hiszpania, PO, Jesus Navas. No dobra. Dalej, 80 plus gold pack i w tej paczce niestety nie ma nic, bo to jest Schmeichel. Szkoda, że nie mogliśmy trafić twojego starego. A dalej Francja, SPO, Fekir. No szkoda, ale mamy jeszcze specjalną paczkę. Inform pewnie? Nie, to jest, aha, to jest Object Piece, Francja napastnik. Lacazette! Uuu, to jest ciekawy traf. To jest ciekawy traf, jeszcze Pogba! Co? 3 walkouty w jednej paczce, co to za paczka? Paul Pogba, wow! No tego się nie spodziewałem, ale paczka, 3 walkouty w jednej paczce, no super, ale paczka. Okej, otworzymy sobie jeszcze te paczki i w tej paczce mamy Informa. O, fajnie akurat, że w tej paczce są Informy, to będzie Koopmeiners, no dobra. I co w tej paczce jeszcze będzie? No nic, już nic nie będzie, Hiszpania. O, Carvajal, o proszę, walkout, no to mamy 4 walkouty, naprawdę bardzo dobry pack opening dzisiaj. Okej, moi drodzy, tak aktualnie wygląda mój skład. Dałem Lacazette, no i dałem Pogbę trafionego, to jest naprawdę dobry traf. Oprócz tego, jak widzicie, Firmino, Kante, no i defensywa, która się nie zmieniła, chociaż na PO dałem Wan Bissakę zamiast Arnolda, bo Arnold mi się średnio grało. No cóż, no kolejny dobry odcinek, no dobre trafy, plus kolejny świetny mecz. To tak trzymać, no, <laughs> trzymajcie się ciepło na razie i cześć!